Kolejny nowy zestaw komputerowy, poskładany, przetestowany i gotowy do wydania klientowi. Jest to kolejny zestaw, w przypadku którego klient we własnym zakresie dobierał oraz zakupił podzespoły. Po naszej stronie był tylko montaż całego komputera. Tak jak widzicie, mamy tutaj elementy podświetlane. Podświetlane są frontowe trzy wentylatory sto dwudziesto milimetrowe obudowy. To jest podświetlenie A R G B. Sztuka podświetlana jest z tyłu. We wnętrzu znajduje się tylko takie delikatne podświetlenie R G B. Tak jak widzicie, mamy podświetlany prawy górny róg płyty głównej. Podświetlane jest również logo producenta karty graficznej. To jest kolejna jednostka, która będzie głównie służyła do gier. Pokażę Wam jeszcze stronę serwisową. Zobaczcie, tak wygląda aranżacja okablowania. Jeżeli interesuje Was pełna specyfikacja tego zestawu, to tak jak zawsze znajdziecie ją w opisie wideo.